Spotykamy się na konferencji, na, na, na spotkaniu, którego tytuł brzmi, czy samorząd powinien inwestować w pomoc społeczną. To dość ciekawe pytanie u progu wyborów. Rozumiem, że samorządowcy na sali tutaj mają już ugruntowaną odpowiedź na to pytanie, szczególnie że w przededniu kampanii wyborczej coś wyborcom powiedzieć muszą. Mam nadzieję, że przez najbliższe dwa dni uda nam się uzgodnić jakieś wspólne rekomendacje w tym zakresie.
Wielce Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam w imieniu dyrektora Dariusza Kapusty, dyrektora Centrum Rozwoju Zasobów Ludzkich w Warszawie. Szanowni Państwo, zebraliśmy się tutaj, by podsumować wieloletnią pracę setek czy też wręcz tysięcy pracowników, realizatorów i uczestników projektu Tworzenie i rozwijanie standardów usług i integracji społecznej. Projekt ten powstał z ambitną myślą zmiany systemu pomocy społecznej w kraju. Zmiana ta ma dotyczyć standaryzacji usług świadczonych na rzecz osób wykluczonych, czy też osób tym wykluczeniem zagrożonych. Obecny system pomocy społecznej postrzegany jest przez pryzmat zasiłków głównie oraz urzędników, pracowników, którzy są postrzegani właśnie przez pryzmat pracy papierkowej. I niestety w dużej mierze ten obraz nie jest niezgodny z obecną rzeczywistością. My projektem naszym tą rzeczywistość chcemy zmieniać i mamy głębokie przekonanie, że tak też się stało. Proszę przyjąć wyrazy głębokiego podziękowania ze strony lidera projektu Centrum Rozwoju Zasobów Ludzkich za udział w projekcie. Szczególnie te podziękowania kieruję do osób realizujących, jak to się mówi kolokwialnie, na samym dole założenia tego projektu i wszystkich tych, którzy uwierzyli w to, że warto zmieniać ten system, wprowadzając standardy, które wypracowywaliśmy przez te kilka lat.
Ta, ta dyskusja, ta konferencja, to spotkanie Państwa odbywa się w doskonałym momencie, wtedy kiedy de facto określane są priorytety związane przed kolejną kadencją samorządu, ale też w dobrym momencie, ponieważ trwają prace, intensywne prace nad znowelizowaniem ustawy o pomocy społecznej, więc to jest dobry moment, żeby podyskutować przede wszystkim o priorytetach, o priorytetach, które są istotne i które też już pan dyrektor w dużej mierze zarysował, ale przede wszystkim one skupiają się na organizowaniu społeczności lokalnych, także tego modelu współpracy sąsiedzkiej i budowania także tych relacji, które są najbliżej środowiska naturalnego potencjalnego beneficjenta pomocy społecznej.
Chciałam spojrzeć na y, zmiany w pomocy społecznej w trochę szerszym kontekście, bo tak naprawdę system pomocy społecznej, którym, w którym funkcjonujemy, to system, który ukonstytuował się po dziewięćdziesiątym roku. I w konsekwencji tak naprawdę funkcjonujemy w takim układzie od dwudziestu czterech lat. Ten układ powoduje, że nawet dzisiaj padło takie stwierdzenie opieka społeczna. A przecież tak naprawdę nie jesteśmy opieką społeczną, bo jesteśmy pomocą społeczną. Jesteśmy na, ten, na tym tle mocno przeczuleni, wyczuleni, żeby eksponować to, że zajmujemy się wspieraniem, a nie zawłaszczaniem postaw, zachowań osób, w stosunku do których budujemy ten system, system wsparcia. I mimo że upłynęły dwadzieścia cztery lata, to tak naprawdę nie do końca udało nam się to zrobić. Po drodze mieliśmy jeszcze kolejną reformę i parę mniejszych i przed nami jest bardzo duża reforma, która tak naprawdę jest konsekwencją doświadczeń, które mieliśmy do tej pory. Tych doświadczeń, które pokazują, że ciągle oscylujemy wokół ratownictwa. I to ratownictwo nas na tyle dominuje, że nie rozwijamy tych działań, które z jednej strony podnosiłyby sprawczość osób w, sto-, w stosunku do których to wsparcie budujemy, z drugiej strony podnosiły ich poziom godności i podnosiły jakość, jakość ich życia w takim sensie, na jakim nam szczególnie, szczególnie zależy. Stąd z jednej strony rozpoczęcie projektu, który kontynuujemy już od kilku lat i w zasadzie go już kończymy, a z drugiej strony rozpoczęcie prac nad zmianami w systemie pomocy społecznej, które mają spowodować tak naprawdę zmianę podejścia samych organizatorów pomocy społecznej i zmianę podejścia również odbiorców pomocy społecznej, zmianę ich postaw do tego, żeby w sposób czynny uczestniczyli w tej w tej zmianie. Dobry system pomocy społecznej to taki system, który w bardzo krótkim czasie odpowiada na potrzeby odbiorców i powoduje, że w sposób samodzielny są w stanie zaspokajać swoje potrzeby, realizować swoje aspiracje, aspiracje życiowe. Że jeśli klient będzie wchodził do systemu pomocy społecznej, to bardzo szybko będzie z niego, z niego wychodził. I tego Państwu życzę. Dużej satysfakcji z nie tylko z wprowadzanych, wprowadzanych zmian, ale przede wszystkim tego, żeby w sytuacji, kiedy pracujecie z klientem, żeby ich, jego samodzielność i jego zaangażowanie w to, żeby rozwiązać swoje problemy, dawała również Państwu dużą satysfakcję. Dziękuję.
Na początku, nim przystąpiliśmy do tego projektu, zastanawialiśmy się w ogóle nad tym, co to jest standard i na ile on jest potrzebny w ogóle w pomocy społecznej. Uznaliśmy, że uznaliśmy jako taka, taki podstawowy sens realizacji tego projektu, że realizacja usług zgodnie z, ze standardem podnosi jakość działań, podnosi jakość usług. Pomoc taka jest skuteczniejsza, a jeżeli pomoc taka jest skuteczniejsza, tym samym klienci szybciej z systemu pomocy społecznej wychodzą i w, w, w efekcie zmniejsza się nakład kosztów związanych z organizowaniem pomocy społecznej. Standardy w pomocy społecznej pozwalają na, dają informację klientowi, czego tak naprawdę może się, może oczekiwać ze strony instytucji organizującej usługę. Jeżeli usługa jest zdefiniowana, jeżeli jest ona opisana, jeżeli ona jest um, określona w konkretnym dokumencie, klient wie tak naprawdę, czego może się spodziewać, chcąc korzystać z danej usługi socjalnej.
Na początek dwa słowa dotyczące pewnych ram, które nam przyświecały w pracach nad tym, co się nazywa modelem organizowania społeczności lokalnej. Po pierwsze, tu już o tym mówiła pani Zuzanna Grabusińska, pewien taki wyraźny kierunek ewolucji tych działań, które są prowadzone w systemie pomocy społecznej, czyli od opieki przez pomoc do wsparcia. I rzeczywiście jest tak, że w tej logice opiekuńczej to jest ten, kto się opiekuje, jest aktywny, ten, kto jest zaopiekowany, jest po prostu konsumentem tego, co jest mu ofiarowane. Natomiast w tej logice wsparcia to coś, co robi ten wspomagający, jest uzupełnieniem pewnych wysiłków własnych tego, kto próbuje stanąć na nogi. Ale co jest ważne, że to nie jest rysowane jako alternatywa, to nie jest albo, albo. Było tak, będzie inaczej. To jest raczej odkrywanie kolejnych formuł, w ramach których warto i należy pomagać, na zasadzie rozpoznania, co jest komu potrzebne i kiedy co jest najbardziej właściwym rodzajem pomocy.
Natomiast system jakby zauważał te możliwości nie wszystkie od razu. On najpierw jakby, no właśnie ta funkcja ratownicza, tak, że trzeba pomóc komuś, kto sobie nie radzi, trzeba się zaopiekować kimś, kto jest niesprawny. W osiemdziesiątym dziewiątym roku ta zmiana, która polegała na zabraniu opieki społecznej z Ministerstwa Zdrowia, przeniesienie jej do Ministerstwa ówczesnego Pracy i Polityki Socjalnej, tak się ono wtedy nazywało, to właśnie był pomysł na zbudowanie pomocy społecznej, która będzie obejmowała działania opiekuńcze jako swoją jedną nogę i działania takie usamodzielniające, tak to się nazywało, jako drugą, równoległą, równoprawną gałąź tego systemu. Życie po prostu nie pozwoliło się ziścić z różnych powodów tego typu pomysłowi, ponieważ w latach dziewięćdziesiątych wyraźnie ta funkcja osłonowa przeważyła nad tą taką usamodzielniającą i to nie były dwa równoprawne człony tego systemu, tylko jeden wyraźnie znajdował się na marginesie. I przy okazji tej tak zwanej drugiej ustawy o pomocy społecznej był, był taki wysiłek, żeby więcej było tej aktywizacji, ale przy okazji odkryto jakby trzecią formułę, jaką jest no, tak zwana inkluzja społeczna, czyli włączanie w życie społeczne. Nie tylko chodzi o to, żeby ktoś się usamodzielnił i był samodzielny, ale w sposób pełny funkcjonował w społeczeństwie. Tak? I tak naprawdę y, mamy na chwilę takie trzy człony. W rezultacie właśnie tej drugiej, jeśli tak można powiedzieć, reformy y, y, regulacji prawnych, y, departament już wewnątrz Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej został przemianowany na Departament Pomocy i Integracji Społecznej, dla podkreślenia, że ten trzeci człon równoprawnie dochodzi do, do całości. Ale to są trzy. Trzy, które mają funkcjonować równocześnie. I teraz jakie systemowe efekty ten wdrożenie tego naszego modelu O S L naszym zdaniem ma? I tutaj chciałbym zwrócić na takie trzy aspekty. Jest ich więcej, ale ja wybrałem trzy, bo żeby tak pewne rzeczy wyeksponować. Po pierwsze, wydaje nam się, że to jest pewien konkretne rozwiązanie, które pozwala naprawić pewien błąd drugiej reformy samorządowej. Tej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, gdy były tworzone powiaty i ym, przekształcane województwa. Otóż wówczas był pomysł, to był dobry pomysł, żeby wypromować przy okazji tej reformy lokalną politykę społeczną, skoro wzmacniamy rolę samorządów, ale błąd tego pomysłu polegał na tym, że tą lokalną politykę społeczną próbowano jakby wpisać do pomocy społecznej. R O P S dlatego się znalazł w ustawie o pomocy społecznej.
I w tym momencie trochę jakby tą lokalną politykę społeczną, można powiedzieć, przyduszono, bo ona nie może mieć ram pomocy społecznej, ponieważ właśnie prowadzenie polityki polega na tym, że się pewne działania prowadzi na polu pomocy społecznej, ale pewne działania się prowadzi na innych polach. Poprzez edukację, poprzez rynek, działania na rynku pracy i inne.
Przypominam o czasie.
Więc nam się właśnie wydaje, że ten nasz O S L jest pewną formułą otwarcia pomocy społecznej na właśnie działania piętro wyżej i takie udrożnienie tej lokalnej polityki społecznej. W tym dostrzegamy pewną wartość dodaną systemową i uważamy, że z perspektywy samorządowej to warto byłoby docenić. Po drugie, to jest wykorzystanie potencjału społeczności lokalnych, organizacji trzeciego sektora i wszystkiego, że tak powiem, co ludzie mają, gdzie potrafią wspólnie działać. Na tym filmie w pewnym momencie pojawiła się biblioteka i bardzo dobrze. Ja tutaj wymieniłem akurat stowarzyszenia, fundacje, szkoły, infrastrukturę społeczną osiedli, zasoby społeczne parafii. Można rozwijać wszędzie tam, gdzie faktycznie ludzie mają pewien potencjał sprawczy. Tam, gdzie się chętnie spotykają, gdzie chcą coś razem robić, to wtedy ta, ten O S L automatycznie zauważa, bo to jest metoda, która nie pozwala przejść obok czyjejś zorganizowanej aktywności, tylko ją uwzględnić, bo nie robimy czegoś za ludzi, tylko robimy coś z ludźmi. Tak? I po trzecie, wydaje nam się, że upowszechnianie tego działania środowiskowego prowadzi do dobrego rozwoju różnych profesji pomocowych, nie tylko pracy socjalnej. No właśnie animatorzy. Animacja może być prowadzona w ramach pracy socjalnej, ale są też animatorzy, na przykład animatorzy kultury, którzy się z pracą socjalną nie utożsamiają, a są dobrzy w prowadzeniu animacji. Oczywiście, że w działaniu środowiskowym oni też są tam, też jest dla nich miejsce, żeby z nimi współpracować, tak? Streetworkerzy jako profesjonalni no, działa, ludzie działający w środowisku, oni właśnie, street working polega na tym, że się nie ma placówki. My mówimy o tym naszym organizatorze społeczności lokalnej, gdzie jest możliwość, że organizatorzy też, że tak powiem, się w pewien sposób zorganizują troszkę jako pewien taki wyrastająca no, specjalność, a może nawet nowy zawód. I wydaje nam się, że w tym działaniu środowiskowym po prostu potrzebni są, jakby stwarza się miejsce, przestrzeń dla różnego typu kompetencji sprawczych. Tak? I to jest pewna taka wartość, wartość dodana. Jest profesor Krzysztof Frysztacki, on o tym często mówi, że właśnie profesjonalizacja pracy socjalnej polega między innymi na tym, że w ramach tej ogólnej takiej umiejętności pomagania jakby wybijają się na niepodległość, pączkują jakby różne nowe, bardziej takie wyprofilowane na określony typ aktywności profesje. Nam się wydaje, że to działanie środowiskowe stwarza taką, taką przestrzeń.
Na wstępie warto powiedzieć, że sama nazwa Gminny Standard Wychodzenia z Bezdomności jest dość taka problematyczna dla nas i Wolimy operować modelem rozwiązywania problemu bezdomności z kilku względów. Nie ma jednego i myśmy nie stworzyli jednego wszędzie pasującego standardu pracy z osobami bezdomnymi w całej Polsce. Raczej stworzyliśmy pewien katalog różnego rodzaju rozwiązań układających się w pewne usługi, które zostały wystandaryzowane. Ja wiem, że to brzmi może dość zawile, ale tutaj ta precyzja językowa wydaje się jakby ważna. Druga kwestia, która wydaje mi się także nas dość mocno charakteryzuje, to to, że myśmy na samym początku tworzenia tych rozwiązań wyszli z założenia, że musimy wykroczyć poza pomoc społeczną tylko i wyłącznie, bardziej poruszać się w obszarze całkowitej polityki społecznej. My żadnego problemu społecznego, a problemem społecznym jest bezdomność, nie rozwiążemy na poziomie pomocy społecznej. Raczej musimy mówić o rozwiązaniach na poziomie polityki społecznej, oczywiście mając świadomość, że pomoc społeczna jest tutaj jakby kluczowym, najważniejszym elementem. Tak więc mamy wrażenie, że to, co zostało przygotowane, ma dość mocną, mocne poparcie jakby środowiska. Wydaje się, że samo wdrożenie standardów to jest kilka dróg. Droga edukacyjna, myśmy ją zapewnili w ramach projektu i obecnie realizujemy doradztwa. A myślę sobie, że te doradztwa, które takie indywidualne w gminach się dzieją obecnie, to jest duży sukces, dlatego że od wielu pracowników socjalnych, tych od dołu, nie kierowników, nie szefów różnego rodzaju sekcji, od pracowników słyszymy, że to jest pierwszy raz, kiedy ktoś z nimi konsultuje i dyskutuje zmiany, które no, planowane są do wdrożenia. Tak więc myślę, że ta ścieżka edukacyjna jest dość dobrze zapewniona. Druga ścieżka to taka programowa, finansowa. I myślę, że mamy dość dużych sprzymierzeńców w, w postaci Komisji Europejskiej i innych podmiotów europejskich, dlatego że oni już teraz nam dają ramy, na przykład do deinstytucjonalizacji, do działań partnerskich, do wzmacniania aktywnej integracji. Udało się całkiem niedawno przyjąć Krajowy Program Przeciwdziałania Ubóstwu i Wykluczeniu Społecznemu. Jeden z priorytetów jest właśnie nakierowany na zapewnienie, zapobieganie niepewności mieszkaniowej i przeciwdziałanie bezdomności. Tak więc myślę sobie, że, że te ramy jakby, jakby są.
Mamy coraz więcej prac, publikacji, które określają politykę społeczną w sposób taki, powiedziałbym, przymiotnikowy. Mamy aktywną, aktywizującą, innowacyjną, teraz jeszcze innowa- inwestycyjną. Pewnie tych przymiotników znalazłoby się coraz więcej. Ale to, czego ja się obawiam, nie negując potrzeby i używania tych określeń i dyskusji nad nimi, to, czego ja się obawiam, to to, że w pewnych sytuacjach, zwłaszcza wtedy, kiedy w dyskusji uczestniczą nie fachowcy, nie praktycy, tylko osoby, które po prostu wiedzą i są recenzentami tej polityki, to w tych recenzjach, w tych ocenach coraz więcej uwagi będziemy zwracali uwagę, coraz więcej będziemy przywiązywali uwagi do kwestii, jaka ma być ta polityka społeczna, a nie do tego, że to ma być polityka społeczna. W związku z tym takie, taka myśl, która będzie towarzyszyła tej mojej całej prezentacji, sprowadza się do tego, że niezależnie od tego, czy potrzebujemy inwestycyjnej polityki społecznej, to przede wszystkim potrzebujemy inwestycji w polityce społecznej. I druga uwaga wstępna jest taka, że chciałem przygotować pewną prowokację i ona mi się nie udała. Pewnie dobrze, że w końcu tak się stało. A prowokacja miała polegać na tym, że napisałem tutaj określenie polityka społeczna między ekonomią a społeczeństwem. No i organizatorzy wykazali się anielską cierpliwością, nie zwracając mi uwagi i nie imputując tego, że stosuję takie polaryzujące określenie i, i przeciwstawiam sobie ekonomię i społeczeństwo, czy gospodarkę i politykę społeczną. Chcę od razu Państwa uspokoić. Ja jestem świadomy tego, że nie mamy tutaj do czynienia z jakimś takim polarnym czy, czy dipolarnym układem, że polityka gospodarcza potrzebuje polityki społecznej, a polityka społeczna polityki gospodarczej. I jeżeli mówimy o inwestycjach, to mówimy chyba o inwestycjach, które jednak mają pewien inny charakter. I dlatego chciałbym poszukać miejsca tych inwestycji właśnie między społeczeństwem, między rozwiązywaniem problemów społecznych, a polityką gospodarczą, która kieruje się pewnymi swoimi regułami, zasadami. Jeżeli zatem popatrzeć na to, czym jest w ogóle definicja, czym jest w ogóle inwestycja, jak można ją zdefiniować z punktu widzenia polityki gospodarczej, czy w ogóle ekonomii, to jedna z takich najczęściej publikowanych, omawianych definicji mówi o tym, że inwestycja to jest pewien nakład, wydatek na tworzenie albo zwiększanie majątku trwałego. Ci, którzy są bardziej dokładni, to jeszcze dodadzą do tego nie tylko samo tworzenie, a również odtwarzanie tego majątku. Ja mam wrażenie, że tego rodzaju określenie jest stosunkowo najbardziej odległe od rozumienia polityki społecznej. Już pewnie chyba bliżej polityki społecznej byłoby to drugie popularne w ekonomii ujęcie, mianowicie Inwestycja to jest pewna, pewna, pewna rezygnacja z bieżącej konsumpcji na rzecz korzyści przyszłości. I znowu co bardziej skrupulatni ekonomiści podkreślają to, że te korzyści albo że uzyskiwanie tych korzyści jest obarczone pewnym ryzykiem i to nie zawsze jest bardzo pewne.
Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie na tą konferencję, która poświęcona jest również inwestycyjnej, ale samorządowej głównie polityce społecznej. Oczywiście to jest trochę tak, że my dzisiaj potrzebujemy samorządowej polityki, ja to nazwałem inwestycji społecznych z czterech powodów. Po pierwsze, no my realizujemy jednak konstytucyjną zasadę subsydiarności i też decentralizacji, samorządności w polityce społecznej. Jest to zasada konstytucyjna, ustrojowa, więc trzeba powiedzieć, że samorządy będą pewnie dalej rozwijały te zadania i funkcje polityki społecznej, które będą nakładane przez państwo. Po drugie, proszę Państwa, trzeba powiedzieć, że my mamy reformy administracyjne z roku dziewięćdziesiątego dziewięćdziesiątego dziewiątego, które no jednak szły w kierunku decentralizacji zmiany ustawodawstwa socjalnego, które również podążają w kierunku decentralizacji i większej odpowiedzialności samorządów. Po trzecie, mamy kryzys instytucji centralnych, który jest pokazywany w literaturze przedmiotu pod różnymi hasłami. Na przykład obecna tu profesor Aldona Frączkiewicz-Wronka pisze o książkach, które dotyczą zarządzania publicznego, nowego zarządzania publicznego, który to jest też nowym paradygmatem oprócz inwestycyjnej polityki społecznej, także w polityce publicznej, w polityce społecznej. Inwestycyjna polityka społeczna to jest polityka społeczna, która za parę lat się zwróci. W związku z tym powstaje pytanie, jakie strategie społeczne my mamy w samorządach, jakie strategie społeczne mamy w, centra- w centralnych instytucjach, jakie strategie mamy w kontekście lokalnego szczebla. I tu niestety nie jest dobrze, dlatego że jak profesor Krzyżkowski z doktor Przewojską robi badania, czy ostatnio ciekawe badania w tym zakresie robił doktor Majer, to okazuje się, że te strategie my nie przywiązujemy odpowiedniej wagi do po pierwsze tworzenia tych strategii w odpowiedni sposób partycypacyjny, po drugie odhaczamy procedurę, że mamy strategię w kontekście co dokumenty odkładamy na półkę, ale w ogóle nie realizujemy tego, albo nie chcemy realizować tego, co w tych strategiach zapisano. W związku z tym to jest bardzo ważna teza, być może na koniec. Nie chodzi to o to w inwestycyjnej polityce społecznej, żeby odhaczać procedurę, tak? I odkładać tą procedurę na półkę i być zadowolonym, że co mamy z głowy to, co wynika z wyższych aktów na przykład, tylko żeby strategię potraktować jako strategię zmiany, tak? Strategię inwestycji, strategię myślenia długofalowego do przodu.
Trochę się czuję niezręcznie po tych dwóch prezentacjach, w których przedstawiono chociaż ze znakiem zapytania tą koncepcję inwestycyjnej polityki społecznej, a ja tu będę mówił o nieinwestycyjnym podejściu do polityki społecznej. Kiedy mi to zaproponowali organizatorzy, wydało mi się to atrakcyjne, dlatego że ja sam też przyłożyłem rękę do propagowania idei inwestycyjnej, a może bardziej ekonomicznego podejścia do polityki społecznej. I to najbardziej ekonomicznego z ekonomicznych, a mianowicie porównywania pieniężnych kosztów z pieniężnymi korzyściami, żeby ocenić, czy się opłaca, czy się nie opłaca. Dodatkowo ja nie będę mówił o polityce społecznej, bo jak mówimy o polityce społecznej, to tam można, no, edukacja, wiadomo, albo opieka zdrowotna, tylko będę mówił o pomocy społecznej. Ekonomiści, którzy pochylali się nad pomocą społeczną, czasem dochodzili do wniosku od razu, że gdzie jak gdzie, ale w pomocy społecznej to jednak nie możemy oczekiwać żadnego zwrotu i jest to czysta strata. Czyli korzyści, jeżeli w ogóle jakiekolwiek są, to na pewno nie przewyższają kosztów. Z tego punktu widzenia, gdyby, chociaż ci ekonomiści, oni przyznawali, że no musimy tą pomoc społeczną realizować i w związku z tym i tutaj podejście ekonomiczne jest jak najbardziej uzasadnione, ponieważ jeżeli to zawsze jest strata, to możemy przynajmniej minimalizować te straty, czyli tak alokować pieniądze, w tym te pieniądze, które i tak nie przynoszą społeczeństwu ani tym osobom, które otrzymują pomoc, korzyści albo korzyści, które by przewyższały te koszty, tak alokować te, te koszty, aby no one, ta strata była mniejsza. Także myślenie ekonomiczne, nawet jak ponosimy straty, jest możliwe do wykorzystania. I no, to, co było atrakcyjne w tej ofercie, to było powrót do tego, czym się zajmowałem ongiś i co zawsze było moją czymś, co mnie fascynowało, a mianowicie do idei praw człowieka, które są zakorzenione w godności człowieka. I jak spojrzymy na to z tej perspektywy, to wówczas mm, sprawy ekonomiczne są gdzieś w tle, bo wiadomo, że mamy pewne prawa jako obywatele, jako ludzie, w tym prawo do pomocy społecznej i medycznej i musimy poszanowanie, ochronę i realizację tego prawa sfinansować. Zasadniczo, jeżeli mówimy o pomocy społecznej jako o wsparciu ostatniej szansy, to właśnie chcemy ochronić to minimum warunków, żeby ludzie byli autonomiczni i mogli prowadzić w miarę W pewnych warunkach życie, no, które możemy uznać za godne. A perspektywa ekonomiczna, i to ostatnie zdanie, na czym polega? Jak pamiętamy, rodzice dzieci z niepełnosprawnością przybyli do Sejmu i otrzymali to, co chcieli. Perspektywa ekonomiczna, proszę Państwa, polega na tym, że trzeba walczyć o to. Ministerstwo samo być może przegra z Ministerstwem Finansów. Dlatego jeżeli widzimy w programie ministerstwa jakieś ważne dla, dla nas i dla grup ubogich i pracowników socjalnych, jeżeli widzimy tu jakieś ważne punkty, to powinniśmy się w to zaangażować i nie odrzucać również działań o charakterze um, radykalnym. Dziękuję bardzo.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.